Zasłoń twarz. Wiesz co? Stań sobie tam najlepiej. Tam koniec.
Ty wawsa to?
Chill out, man.
Daj, ja to mogę robić.
A pan coś powie?
Dobra, na razie nie dmuchaj, starczy. No i co my tutaj... Na razie trudno powiedzieć, co jest w środku.
Dmuchać jeszcze?
Bo musimy wszystko odkryć i po kolei będziemy przeglądać każdą jedną ramkę. Tu już jest nadbudowane, widzę, świeży miód nanoszony jest. Szkoda, że wody nie wziąłem. Dopiero jak się zaczną
Miodek.
To można iść po coś, co?
kleić rękawice. Niech jeden, co?
To niech jeden idzie po coś, co można.
Niech jeden przyniesie mi w czymś trochę wody. Wody! Ale do mycia rąk!
U.
No w jakimś pojemniku bym potrzebował.
A to już się nie pali, ty.
Kurwa, ja chcę ręce myć.
A to jest miód?
Dobra, na razie nie dmuchaj, nie dmuchaj.
To przygasa cały czas.
No to weź wyprostuj sobie i na nie nie musisz dmuchać, nie? No w jakimś garnku.
A za was to będziemy zbierać ten miód?
Nie, no teraz nie.
Czemu nie?
Bo nie. Dobra. Miotka, weź zmiotkę, niech jeden trzyma. Daj mi to tutaj. Zawsze po kolei zaczynamy od tej ramki tutaj. Tą ramkę będziemy pierwszą wyciągać.
Mhm.
Później następną, następną będziemy sprawdzać. Tu już widzę, że jest czerw trutowy. To jest czerw trutowy.
Czyli?
Z tego się trutnie będą lęgły. Ale najważniejszy jest czerw pszczeli, żeby był czerw pszczeli, żeby były larwy i żeby były jajka.
Czyli małe, tak?
To wtedy...
Ale jaki to jest ten trutowy, czy jak tam?
Proszę?
Ten turtowy, czy jak?
Trutowy. To od trutni, bo trutnie też są potrzebne w ulu. Ale oczywiście ich za dużo tutaj nie potrzeba. I dlatego przy takim przeglądaniu ten czerw trutowy się niszczy też. O, już trutnie są. Widzicie, to jest truteń. To jest truteń. To. Truteń nie żądli, bo nie ma żądła.
A to jest samiec, tak?
Truteń ma... To jest samiec, tak.
I on je...
A czemu on nie lata?
No nie wiem.
No bo się naćpał.
Bo mu się nie chce.
<laughs> Naćpał się.
Te mniejsze są pszczoły, o, a to jest...
To jest truteń.
To jest truteń.
Naćpał się.
No bo on jest pod wpływem marihuaniny.
Dobra, trzymaj. Wyciągamy pierwszą ramkę.
Tak wylecą dalej.
Weź trzymaj.
No wylecieć wylecą, to jest normalne, że wylecą.
Daj. Daj, ja będę trzymał. Daj, ja tu będę robił.
No muszę sobie tym wodą ręce przepłukać, bo już mi się zaczyna kleić do tego miodu.
Idź tam dalej.
O, jest czerw. Zmiotkę mi dajcie.
Zmiotkę.
Przede wszystkim trzeba bardzo spokojnie i dmuchaj na ten, dmuchaj tu na te pszczoły, żeby one uciekały, wiesz? Aż pszczoły przypuściłem, kurde.
Nie chcą.